Przyjechaliśmy tutaj po 3 punkty, ale wiedząc, że będzie to ciężki mecz. I tak też to wyglądało. Przeciwnik szukał swoich okazji, a my niestety nie wykorzystaliśmy tego, co mieliśmy. Bo gdybyśmy wykorzystali choć trochę z tych sytuacji, do których dochodziliśmy, to myślę, że rezultat byłby inny. Cóż, jedna kontra, można powiedzieć, w tym momencie. Podobno był rykoszet, nie wiem, będziemy oglądali, bo tak bramkarz powiedział, nie zareagował, że to był rykoszet. No i przegrywamy mecz. Mecz, który, można powiedzieć, był pod naszą kontrolą. 3 punkty zostają tu. My nie poddajemy się, walczymy dalej. Widać, ile przed nami pracy. Mam nadzieję, że kolejny mecz przyniesie nam 3 punkty. Dziękuję.
Dziękuję.
Szybciutko, oczywiście ciężko się nie zgodzić tutaj z trenerem, jak najbardziej Stal to jest bardzo dobry zespół i miał swoje okazje. My też mieliśmy, cieszy nas to, że dzisiaj wykorzystaliśmy jedną z nich o jedną więcej niż Stal i to jest najważniejsze. I ja cały czas chcę uświadomić naszych chłopaków, że tak wygląda piłka nożna. To jest ciężka, tytaniczna praca i tylko tym sposobem można do czegoś dojść. Dzisiaj wygraliśmy, strzeliliśmy gola, z czego się bardzo cieszymy i myślę, że wszelki komentarz dalszy jest niepotrzebny.
To na pewno mecz był bardzo zacięty i bardzo ważny w kontekście dla nas, żebyśmy złapali ten oddech. Udało nam się dzisiaj to zrobić. Także szacunek dla Martina, bo naprawdę ja mu zrobiłem miejsce, on super uderzył. Dobrze podjął tę decyzję. Tak jak mówię, no mega ważne punkty, ale tak naprawdę to stawiamy jeden z wielu kroków ku temu, żeby się utrzymać. Kolejny mecz w niedzielę, musimy się na tym skupić i przede wszystkim nie przegrywać meczy, bo u siebie powinniśmy grać tak jak dzisiaj z serduchem, z zaangażowaniem i z wiarą do tego, że możemy osiągnąć ten cel.
Smakuje bardzo dobrze, ale gdzieś tam nie popadamy w hura optymizm, bo to dopiero mała cegiełka, tak sobie teraz powiedzieliśmy w szatni. Myślę, że ten mecz był... Pierwsza połowa przede wszystkim dobra, myślę, że w takim kontekście, że nie straciliśmy bramki, gdzie tak jak w wcześniejszych meczach potrafiliśmy to stracić. Wiadomo, my inaczej gramy, inaczej gra Stal, bo jesteśmy w innych miejscach, ale myślę, że drugą połową pokazaliśmy, że potrafimy grać i nie zasługujemy na to miejsce w tabeli.
Hello fans, a fantastic win today. Bardzo dobrze mecz. Keep looking forward to Sunday, Niedziela. Another win hopefully, and thanks a lot for the support. Dziękuję bardzo.